Jak rozmawiać o wierze z wolnymi chrześcijanami? Myślę, że każda rozmowa o wierze z wolnymi chrześcijanami także musi się zacząć od tego, że chcę posłuchać. Wtedy pewnie słuchając dowiem się różnych rzeczy, bo dość często, zwłaszcza w Polsce, ci członkowie wolnych ewangelicznych kościołów tak naprawdę są ekskatolikami. <clears throat> To oczywiście jest inaczej, jeśli pojedziecie do Stanów Zjednoczonych, bo tam pewnie co drugi człowiek zaangażowany jakoś mocniej w ewangelizację to będzie człowiek z wolnego kościoła. I albo się w nim urodził, albo ma takie doświadczenie, jak kiedyś słuchałem takiego pastora znanego, dzisiaj akurat odsuniętego od posługi, się nazywał Bill Hybels, był w Polsce i on mówił o tym, jak studiując ekonomię i zarządzanie poszedł na jeden wykład monograficzny, bo tego domagał się program studiów. Poszedł na wykład monograficzny dotyczący Kościoła w dziejach apostolskich. Ten wykład okazał się w jego życiu decydujący. Znaczy po roku słuchania tego wykładu wrócił do domu, powiedział ojcu, którego szykował jako następcę w swojej firmie, że jednak tej firmy nie podejmie, bo znalazł zupełnie coś ciekawszego. No i ojciec się spytał, co takiego? A on mówi, Kościół. I wtedy ojciec pyta, to znaczy włączysz się do jakiegoś kościoła? On mówi, nie, założę własny. Pamiętam, jak mnie uderzyło to zdanie wypowiedziane przez pastora, ale kontekst był jaki? Znaczy on miał do tej pory doświadczenie, jedyne doświadczenie kościoła, jakie miał, było takie, że znał kościół, w którym został ochrzczony, a kiedy był dorosłym, to ten kościół był halą sportową, bo na to został sprzedany i wykorzystany w turnie. Więc on miał doświadczenie w życiu martwego kościoła, w którym został wprowadzony niby w chrześcijaństwo. No i miał doświadczenie żywego kościoła w wykładzie akademickim dziejów apostolskich. I człowiek, który, myślę, był skupiony w doświadczeniu wiary na dwóch ważnych rzeczach, to znaczy na Słowie Bożym i na modlitwie, takiej modlitwie o trochę o charakterze charyzmatycznym, czyli bardzo nastawionej na to, w jakim kierunku Duch Święty aktualnie popycha chrześcijan. To są tematy, w których my się możemy spotykać i możemy rozmawiać.
Pewnie inaczej wygląda ta sytuacja w Europie, nie wiem, a już zupełnie inaczej w Polsce, ale też punktem wyjścia jest posłuchanie. Posłuchanie. Może być tak, że ktoś doznał nawrócenia, wchodząc do wolnego kościoła, żyjąc najpierw w kościele katolickim, nie doświadczając niczego szczególnego. Ja nie wchodzę w pytanie teraz, czyja była wina i czy tak musiało być. I jestem głęboko przekonany, że pełnia Kościoła jest w Kościele katolickim i wszystkie te rzeczy, które można znaleźć w wolnych kościołach, tak samo można ich doświadczyć i lepiej można ich doświadczyć w Kościele katolickim. Ale rozmowa jest najpierw z konkretną osobą i jeśli tej osoby posłuchać, to myślę, że można się naprawdę spotkać w tym, co dla chrześcijaństwa jest podstawowe w ogóle, a więc właśnie w miłości do osoby Jezusa Chrystusa, naszego Pana Zbawiciela. Można się spotkać we wspólnej lekturze Pisma. Można się spotkać, to już nie jest takie zawsze oczywiste, no, w doświadczeniu wspólnego chrztu, jeśli mamy do czynienia z Kościołem, który uznaje ważność chrztu katolickiego. Zawsze można spotkać się także w pewnym wspólnym działaniu charytatywnym. To jest przestrzeń do zagospodarowania. Jest niewątpliwie też, zwłaszcza gdy chodzi o wolne kościoły, ale zielonoświątkowe, jest obszar spotkania w doświadczeniu darów charyzmatycznych. Papież Franciszek na 50-lecie odnowy zaprosił do Rzymu nie tylko katolików żyjących w ruchu Odnowy w Duchu Świętym, ale właśnie zaprosił bardzo szerokie spektrum chrześcijan, także z wolnych kościołów, z kościołów zielonoświątkowych i innych, dla wspólnego przeżycia tej rocznicy. Oczywiście ważne jest, tak jak w każdym dialogu ekumenicznym i spotkaniu ekumenicznym, żeby wtedy w tym spotkaniu nie tracić własnej tożsamości. Dobrze wiedzieć, to nie chodzi o to, żeby tworzyć jakiś uniwersalny kościół, pan Kościół, tylko żeby spotkanie z innym pomagało mi przeżywać moją własną wiarę i moją własną tożsamość.